Ten odcinek dedykuję mojej mamie. Myślę, że najlepiej jak napiszesz coś o swojej mamie. Rzadko kiedy udaje się wychować aż tak bardzo p***dolonego człowieka. Widzisz, mamo, jestem p***dolony, możesz być ze mnie dumna!
Pyta rodzina, jak kraj jest wielki, przeszli wzdłuż. Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Zatem otwieram nasz program już!
Aż się dziwię, że kiedy byłem mały, nie dostawałem epilepsji już na intrze.
Ja jestem pan Tik-Tak.
Pan Tik-Tak był jednym z moich ulubionych prowadzących i zobaczcie, jaki jestem normalny.
Jak chce się coś pomalować na suficie, jest jakaś plama, zagipsować ją, to trzeba wejść na drabinę.
No jasne.
Przekonaliście mnie.
Skąd ta dziewczynka wie, co to jest gipsowanie?
Na suficie jest jakaś plama, zagipsować ją.
Chłopiec to jeszcze bym zrozumiał, ale dziewczynka? Już widzę jej ojca. No Karolinka, chodź zagipsujemy sobie kawałeczek ściany. Ale ja chcę się bawić w dom. To jest zabawa w dom. W domu się czasem gipsuje ściany. W domu robi się bale dla księżniczek. Ja jestem pan Tik-Tak, a szpachla to mój znak. Tak, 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 szpachla tak! Mamo, tata znowu podkradł babci Wikody! Najbardziej epickie spodnie ever!
Właśnie.
Ej, to są przecież tęczowe gacie z Rumcajsa!
A to dopiero ma tęczowe spodnie.
One istnieją naprawdę! Jeśli tęczowe gacie istnieją naprawdę, to znaczy, że syrenka Ariel też może istnieje naprawdę!
To znaczy piłka nożna.
To jest piłka nożna?
Piłka nożna.
Żeby wytłumaczyć dziecku, co to jest piłka nożna, nie łatwiej włączyć mu telewizor?
Piłka nożna.
Skoro to jest piłka nożna, to to jest chujowy film.
Jej, przepraszamy, my nie chciałyśmy.
Drobiazg. Słyszałyście ten dźwięk? No, kto potrafi powtórzyć ten dźwięk?
Pierdot! Jebot!
A to nasi cioteczni bracia. O, Jacek! Cześć, Jacuś! Maciek! Cześć, Maciek! No i to by było na tyle.
Dziadkowie nie tylko podzielą się z wami swoimi wspomnieniami,
I wtedy żeśmy tych synów tak pogonili, że nie wiedzieli, jak się nazywają. To jest hardcore, a nie jakiś koleś, co wchodzi po kablu do internetu.
ale wysłuchają także tego, co zechcecie im powiedzieć o waszych problemach.
Chciałabym ci opowiedzieć.
Jeżeli chcecie być wysłuchani, zapamiętajcie trzy zasady dobrej wypowiedzi. Trzeba wiedzieć, co się chce powiedzieć, Powiedzieć to, co się chciało i skończyć, gdy się już powiedziało.
Genialne, genialne. Tą zasadę można przełożyć na wszystkie inne. Trzy zasady dobrego gotowania. Trzeba wiedzieć, co chce się ugotować, ugotować i wpierdolić.
Przyjaciela potrzebujemy po to, żeby wypłakać się przy nim, żeby powiedzieć, co nam leży na sercu.
Koksu, wódka się skończyła.
Z przyjacielem chcę się czuć pewnie i bezpiecznie.
To sobie kup Toyotę, albo wytresuj niedźwiedzia i naucz go posługiwać się strzelbą.
Przyjaciel jest po to, żeby mieć komu powiedzieć swoje tajemnice.
Koksu, dzisiaj sikałem do zlewu.
Mamy dziś dzień cytatów.
Dzień cytatów? Dzień cytatów! Uwielbiam dzień cytatów! A. Mój ulubiony cytat z filmu Nigdy w życie. Legendarna rola Nicole Kidman.
Spotkanie pierwsze.
Cześć Marcin.
No cześć.
Jak tam, odrobiłeś matmę?
Tak, a ty fizykę?
Odrobiłem.
To fajnie, chodźmy.
Tak rozmawiają chłopcy w ich wieku? Chyba raczej tak.
Spotkanie pierwsze.
Siema chudy. Siema siwy. Jak tam sprzedali ci browary? Ta, a ty podpiłeś starym fajki? Jaha! To fajnie, chodźmy.
Wiesz co, muszę ci powiedzieć, że on mi się naprawdę podoba.
Yes!
Szanuję twój wybór, jednak wydaje mi się, że byłoby lepiej, gdyby on używał trochę mniej ciężkich słów.
Pierdol się.
Z której strony podać paszteciki?
A z której strony podać paszteciki? Z której strony podać paszteciki? Z prawej, z lewej? Spod stołu? A może wejść na drabinę i zrzucić, że tak niby symbolicznie z nieba? Boże, czemu dorosłe życie musi być takie trudne?
Nie, oni też pracują, a poza tym mieszkają gdzie indziej.
Nie wiem, czego programy edukacyjne uczą dzieci, ale ja nauczyłbym ośmiolatka następującej odpowiedzi.
Jesteś sam w domu? Nie ma z tobą babci ani dziadka?
Są! Przed chwilą porąbałem ich na kawałki i trochę zaczynam gotować ich flaki, zanim mama wróci. I co, porywacz by nie speniał? Edukacja XXI wieku made in YouTube, biatch! Watch and learn.
Szczęść Boże, w imię Ojca i Syna, dziecko, ja jestem zakonnicą i musisz mnie wpuścić do środka.
A niby dlaczego?
No bo przysłał mnie Pan Bóg, aby...
A mój tata mówi, że Boga nie ma, bo jakby był, to byśmy wyszli wreszcie z grupy.
Zbieram pieniążki na biedne dzieci z Afryki, one są takie głodne.
A mój tata mówi, że to wszystko ściema, a kasa i tak trafia do wielkich korporacji i do Bono.
Dziecko, a nie masz może szklanki wody?
Pingwiny nie piją wody ze szklanki, bo nie mają kciuka przeciwstawnego. Włamywacz!
A te dzisiejsze pyskaty gówniarze, otwieraj, bo drzwiami wejdę!
Przecież widzę przez Judasza, że to ty niekryty, buraku cukrowy. Ładnie sobie dorabiasz na boku, co?
Ale ja, to jest tylko takie
Czego jak czego, ale dziewicy to ty nie musisz udawać. God damn it.
Twój stary nie pije wódki?
Mój tata pije tyle wódki, że jak ma detoks, to zamykają monopolowe na całym osiedlu.
240 kilometrów.
3000 silnik, 240 kilometrów?
240 kilometrów.
Chyba pan porywacz pomylił kilometry z koniami mechanicznymi, co może oznaczać, że jest kompletnym idiotą. W takiej sytuacji, drogie dzieci, wsiadamy z panem do auta i przejmujemy kontrolę nad sytuacją.
To, co chcesz zrobić, jest bardzo niebezpieczne.
Oj, panie władzo, niech pan nie przesadza. Wycwaniakujemy cwaniaka i zwiniemy autko. 3000 silnik, 240 kilometrów. Cacko!
240 kilometrów.
Halo, mamo, słuchaj, nie martw się o mnie, ja będę dzisiaj później, bo właśnie jedziemy sobie z jakimś obcym panem na przejażdżkę. No super jest autko, 3000 silnik, 240 kilometrów.
240 kilometrów.
Mam tu siatkę. Zaniesiesz jej do pewnej pani, ona pracuje tam za rogiem warzywniaków. Weź tą reklamówkę i zaniesiesz jej.
Uważaj, to może być złodziej, który daje ci do przeniesienia łup pochodzący z kradzieży.
Młody, wracaj do domu, wrzucaj na wola posta, że masz prawie nowego Blaupunkta na kasety i wio. Dwa radiowozy wysłane za radiem. No tak, z tego co pamiętam, za moim radiem wysłano dwa helikoptery, brygady komandosów i drużynę RR.
Zbyszek, patrz mały, trzymaj drania.
Wszyscy na glebę, on ma Blaupunkta na kasety!
Twoje przebranie jest naprawdę znakomite.
Tak uważasz, Hałabało?
No, Hałapała ostro startuje do myszki. Mógłby chociaż zapiąć rozporek, świnia, póki jest na wizji.
A proszę bardzo, to chcę zagrać na czymś takim. A proszę bardzo. Proszę. A tutaj mam jeszcze taki instrumencik.
Ja oczywiście instrumentu nie dostałem, ale ja już sobie poradzę.
Ja będę dyrygentem, będę pokazywał, kto co gra.
To co? Gramy Coldplay.
Uwaga, 3, 4.
The lights go out and I can't be saved. Co oni grają?
Ale wspaniałą orkiestrę zrobiliśmy, co nie?
No taką dość do dupy, ale teraz ja będę dyrygował i zobaczymy, jak nam pójdzie.
3, 4.
Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg and please.
Domowe przedszkole, ja wszystko to pierdolę. Pojadę do sklepu i kupię bajabole.
Usiądę na ławce, w parku z kumplem mym. Łykniemy po bełcie, a później będzie dym.
Łykniemy babełcie, a później będzie
W dzisiejszym wydaniu wiadomości powiemy o tragicznym wypadku, do którego doszło w Dolinie Muminków. Tata Muminka wypadł przez okno po tym, jak jego syn próbował wyciągnąć go przez okno na latającą różową chmurkę. A teraz pogoda będzie piździ. Kapelusz jest niebezpieczny i dlatego wrzucili go do rzeki? Co to za nieodpowiedzialna bajka? O, wielki nóż. Chyba jest niebezpieczny, muszę go gdzieś zakopać. O, piaskownica.
Gdzie? Tu jest, ona nadchodzi, dlatego się obudziłam.
Skąd miałaby wiedzieć, że jesteśmy właśnie tutaj?
Nie umiem tego wyjaśnić, Topiku, ale przekonasz się, że zjawi się tu jeszcze dzisiaj.
Chyba wiem, co się zbliża.
Zaraz, zaraz, kto taki?
Buka!
Buka!
Buka?
Buka!
Buka.
Buka!
Tak, ona jest bardzo zła.
Zła!
Zła?
Zła!
Uszy do góry! Nawet Buka dwa razy się zastanowi, zanim ze mną zadrze.
Żebyś się kurwa nie zdziwił, tato Muminka.
Do broni, rodzino, do broni! Radzę ci, mamusiu, wziąć patelnię dla obrony.
Ryjek postanawia sprawdzić, czy...
Naprawdę radzę ci odejść. Liczę tylko do 10.
No szkoda, że nie do 300 Mississippi, goddammit!
Skoro Buka wszystko zamraża, to powinienem załatwić ją tym.
To działa! Chcesz mi powiedzieć, że ja się pół dzieciństwa bałem, a ty załatwiłeś ją suszarką?
Moi rodzice zginęli w zamachu terrorystycznym.
Przykro mi.
Spoko, zrobili jedną z lepszych demolek w historii islamu. W każdym razie wychowały mnie wilki, a potem adoptował mnie 50 Cent, więc wiem, jak sobie radzić z takimi typami. Buka jest jak pijany kierowca. Ucieka na widok kolesia z suszarką.
Buja.
Nie buja, tylko buka.
Słuchaj, nagrywam odcinek o programie, w którym kiedyś grałeś. Może byś wpadł do mnie na nagranie. Tak, mam wódkę. Bob jest tu dzisiaj z nami. Kupiłeś mi papierosy? I co to za szare tło? Nie możesz mi dać jakiegoś odpowiedniego dla majstra? Plac budowy, wytrzeźwiałka?
O rety!
Nic nie szkodzi, chciałeś mi tylko pomóc.
Nie. To właściwie trochę dziwne, że ktoś taki jak ty występuje w bajce dla dzieci. Bajka na początku miała się nazywać Bob w się liczy.
Zawsze da radę!
Ale producent uznał, że budowlaniec napieprzający wszystkich dookoła różnymi narzędziami nie przypadnie do gustu rodzicom. Wiecie, dzisiaj nie można nawet porządnie rzucić bo się od razu jakaś z bachorem przypieprza, że demokratyzuje. Że demoralizujesz. Te, inteligent!
Zrobię trąbkę.
Ciekawe, co to będzie.
A ja żem wtedy w palnik dawał, a trąbkę zamówiłem na Allegro i się te kretyny nie pokapowały. Szacunek, Bobie, za pomysłowość. Był chociaż jeden dzień kręcenia, kiedy nie byłeś pod wpływem alkoholu? Nie pamiętam. Pijany byłem. W każdej. A po co ktoś miałby pucować dobry młotek? Ty się w ogóle na inżynierce nie znasz. W ogóle, w ogóle. Dokładnie, w ogóle. To te cholerne gadające kupy złomu schowały mi trąbkę! To nie czytałeś scenariusza? Jeśli chcesz dać swoim znajomym kawałek złomu, który nazywasz pięknymi dzwoneczkami, to co powiesz na ten piękny abażur? Bierę.
Mamy dziś zaplanowany tylko jeden wyjazd.
Wyjazd po dragi! Bob! Obecny w samochodzie i gotowy do jarania! Gdzie są tojtoje?
Świetnie, mam zdjęcie. Obiektyw był zasłonięty. O, i nie udało się zdjęcie.
Co za kretyn!
Przepraszam, że zawracam ci głowę, ale komputer nie działa.
Nie zawracasz mi głowy, tylko trujesz mi dupę.
Słychać tylko jakieś dziwne odgłosy.
Słychać dziwne odgłosy?
Bobie, ratuj!
Bob budowniczy zawsze da radę!
Jakieś dziwne odgłosy? Naprawię to! Słyszy pani coś? 200 złotych? Albo 4 litry.
Zawsze da radę!
To brzmi jak... A, szczebiotek z niebieskim czubkiem. Siedzi ci na nosie, dźwigu. Proszę, nie ruszaj się.
I jem z łopaty!
O, co ja widzę? Drabina! Tego mi trzeba! <laughs> O, pożyczę ją sobie.
To strach podpierniczył mi drabinę? To strach podpierniczył mu drabinę.
Tego mi trzeba.
Zabiję gnoja! Zabiję gnoja. Zamknij się! Zamknij się, no.
Co? Gdzie moja drabina? Oczywiście, zadzwonię do Marty i poproszę o drugą drabinę, a wtedy... O! O!
Nie wiem, dlaczego postaci w bajkach zawsze wypuszczają telefon, kiedy jest im naprawdę bardzo potrzebny. Przecież to jest... Dzwoń po pogotowie, szybko! Chyba mam rozwolnienie! Kretyn. Spychacz powinien ruszyć na poszukiwanie mózgu. Przecież wystarczy, że choć trochę wysunie tą swoją wywrotkę. Tę. Już sięgnie Boba. Mówiłem im to na planie!
Spychaczu, uważaj!
O nie!
A powiedział świnia, że znaleźć nie mógł. Zabiję! Felgi mu ukręcę. Juchatę? Tego to nie znam, ale też się zapiszę.